Moje nazwisko Halina Kamińska, Kupiski Nowe. Proszę Państwa, ja rozumiem, że każdy skrzeczy o swe rzeczy, jakbym powiedziała, każdy chce swój wariant, ten, który mu najbardziej odpowiada. Gmina Łomża to jest gmina Łomża, proszę Państwa. Wsie, które wchodzą do gminy Łomży, to nie będą w mieście, tylko będą w gminie. I zapomnijcie o tym, że to się będzie powiększać, bo się nie będzie powiększać. A jeśli komuś nie pasuje właśnie w Kupiskach, tylko w Łomży, czy gdzieś indziej, proszę bardzo, może się tam wynieść i tam można sobie rozbudowywać. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, nie bardzo rozumiem, kto z Państwa jest odpowiedzialny za yy, uz, uz, uzgodnienie takiego terminu, takiej daty, godziny dosłownie, konkretnie mi chodzi o godzinę zebrania. Większość ludzi ze wsi, która jest zainteresowana bezpośrednio swoimi y, działkami, bo to chodzi o to, że ludzie z tego żyją, nie sobie mają jakąś działkę rekreacyjną, tylko po prostu z tego żyją. I ci państwo zostali w domu, ponieważ mają w tej chwili obrządki, mają w tej chwili żniwa, sprzątają siano z łąk, bo wiadomo, jaki ten rok jest. A w tej chwili się okazuje, że to tylko najbardziej są zainteresowani ci, którzy nie żyją z ziemi, tylko żyją z czegoś innego i on, im akurat pasuje rekreacyjna działka. Ja bym proponowała, żebyście Państwo na następny raz w innych godzinach robili zebrania takiego, takiego, takiego typu.
Proszę pani, proszę pani, na pewno ta sugestia będzie wzięta pod uwagę w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
No trzeba było po prostu coś wybrać.
Byłaby dobra na przykład godzina dziewiętnasta czy dwudziesta, proszę pani.
Myślę, że dziękujemy bardzo pani za tę sugestię. No, na przyszłość na pewno popytamy, o której godzinie zorganizować spotkanie. To proszę mikrofon.
Dobrze, dziękuję bardzo, ale odnośnie jeszcze, proszę pani, jeszcze odnośnie tych y, wariantów, pierwszy, drugi, trzeci, ja bym miała najlepszą chęć na wariant numer trzy. To jest najbardziej odpowiednie. Jeśli mamy już mówić o ludziach ze wsi, którzy z tego żyją, z tych działek, to nie będą pocięte, nie będziecie resztówek płacić. Właśnie chodzi o nam o, o wariant numer trzy. Mówię to w imieniu wszystkich ludzi z Kupisk Nowych i Starych. Dziękuję bardzo.
Stefan Popiołek, radny powiatowy. Jeśli mógłbym wyrazić swoje zdanie, to też uważam, że wariant numer jeden według mojej oceny i tego, co tutaj mm, oglądałem na mapach, mi się wydaje najbardziej optymalny z tego względu, że nie ogranicza rozwoju miasta. Były wymienione przez Państwa trzy etapy budowy. Pierwszy etap to Ostrów Łomża, drugi obwodnica Łomży, trzeci Łomża Szczuczyn, jeśli dobrze pamiętam. Jak się mają te etapy do Waszych planów Realizacyjnych. Czy są jakieś plany związane z realizacją tych etapów?
Przyjmujemy, że będzie to okres na przełomie roku dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego. Takie na, taki okres y, przyjmujemy do planowania na dzień dzisiejszy. Być może to jeszcze ulegnie przesunięciu.
Nieciecki Marian. Otóż, e, otóż już większość pytań, które chciałem zadać, e, a także opinii, już zadali mieszkańcy, to społeczeństwo, które tutaj nie jest reprezentowane przez gminę, bo tylko gmina pośredniczy w tym wszystkim, jak się okazuje. E, ja chciałem zadać jedno pytanie. Tutaj słyszałem, że być może ten wariant numer dwa jest, jest no, najgorszy z tego wszystkiego. Taką sugestię usłyszałem, bo my tak, tak uważamy. Ale ustalamy tu różne rzeczy, ale ustaliliśmy te różne rzeczy też rok temu. Był taki wariant właśnie alternatywny, społeczny. My zebraliśmy mnóstwo podpisów, żeby ten wariant stał się ciałem. Wszyscy pięknie klaskali, mówili, że tak, my tutaj społeczeństwo rozumiemy i będziemy działać w jego imieniu. I cóż się okazało, państwo w ogóle nie słyszeliście o takim wariancie, że chcieliśmy mieć to wszystko między nowi, Nowymi Kupiskami a Mątwicą. I chciałem zapytać w związku z tym, jakie mamy pewność, że to, co tutaj mówimy, to, co tutaj ustalamy, że to, że to ma moc wiążącą. Bo pan tu teraz mówił, że tutaj pani Cychol bodajże z miasta radna powiedziała, że miasto nie chce tego bliskiego wariantu, bo to będzie druga ulica Piłsudskiego. Otóż ja byłem rok temu na spotkaniu z panem prezydentem Stoczyńskim, za to dostałem się tam bura w gminie zresztą. I odwrotnie, miasto uważało, że właśnie ten i tylko ten wariant dla miasta jest korzystny, a teraz nagle okazuje się, że jest odwrotnie. Więc jaką mamy pewność, czy za chwilę państwo na następnym spotkaniu nie, nie spojrzycie nam w twarz i powiecie, co wy opowiadacie ludzie, my nigdy wam żeśmy takich rzeczy nie mówili. Zrobicie jak chcecie i tyle. Więc ja chciałem zapytać, czy to, co tu ustalamy, to ma moc wiążącą? Dziękuję bardzo.
My dzisiaj nie ustalamy tutaj żadnych tak naprawdę rozwiązań. My poznajemy Państwa sugestie i uwagi do tych rozwiązań, tak? Więc nie rozumiem tak naprawdę pytania.
Otóż pytanie jest dosyć proste. Tutaj pani wybudowała dom w Giełczynie, dano jej na papierze, że nie będzie tam żadnej drogi. Tu siedzi pan wicestarosta, nawet nie raczy wstać i tej pani powiedzieć, że zrobił błąd, przepraszam. Tutaj pani z gminy twierdzi, że nie jest to spotkanie gminne, tylko nasze z, z państwa firmą. Co to w ogóle, o czym my w ogóle mówimy? Jest tu jakaś samorządność, wybraliśmy tutaj ludzi, powinni wstać i za coś odpowiadać. Czyli jak pan i gmina tu coś ustala z nami, to tak ma być, a nie rok temu ustaliliśmy coś innego, a dzisiaj okazuje się, że nikt o tym nie wie, o tym nie pamięta. Więc ja chciałem zapytać, jak to wygląda?
Poproszę o zabranie głosu pana posła Lecha Kołakowskiego, który prosił specjalnie na zakończenie spotkania.
Proszę Państwa, musimy zrozumieć, że po to jest to dzisiejsze spotkanie, że po to jest to spotkanie, żeby każdy z Państwa, każdy z właścicieli na, wniósł uwagi, zastrzeżenia i no rzeczywiście szkoda, że nie ma tu większej reprezentacji właścicieli gruntów. Natomiast na dzień dzisiejszy tutaj ewentualnie mogę zwrócić się do e, projektanta, do e, pracowników Urzędu Gminy, żeby po prostu dać informację, korespondencyjnie podać adres, żeby wszyscy właściciele gruntów, przez które ewentualnie e, gmina Łomża, pierwszy, drugi lub trzeci wariant, żeby wnieśli zastrzeżenia i uwagi. I to musi być rozpatrzone. Także tutaj tu zwracam się do pana, żeby pan do gminy, żeby gmina ewentualnie wysłała pisma do wszystkich rolników, przez których działki może przebiegać planowany wariant obwodnicy łomżyńskiej, Via Baltiki. Także to albo przez sołtysów powiadomić, tak żeby każdy właściciel, ewentualnie gdzie będzie przecinać jego działkę ta trasa, mógł wnieść zastrzeżenia. Natomiast rzecz druga, proszę Państwa, budowa Via Baltiki, odcinek obwodnica Łomży jest konieczna, proszę Państwa. W Łomży nie da się po prostu żyć i przejechać.
Teraz przedstawię plany, planowane wyburzenia na wariancie pierwszym. Jest to w kilometrze pięć pięćset pięćdziesiąt w ciągu drogi krajowej sześćdziesiąt cztery w miejscowości Elżbiecin. Dwa budynki mieszkalne i dwa budynki gospodarcze. W wariancie drugim przewidujemy wyburzenie w kilometrze siódmym w ciągu drogi ekspresowej S sześćdziesiąt jeden w miejscowości Kolonia Trawka. Jeden budynek mieszkalny i trzy budynki gospodarcze. W kilometrze szesnaście plus siedemset w ciągu drogi krajowej ekspresowej sześćdziesiąt jeden w miejscowości Pędza dwa budynki gospodarcze i w miejscowości Elżbiecin, podobnie jak w wariancie pierwszym, w kilometrze pięć plus pięćset pięćdziesiąt w ciągu drogi krajowej sześćdziesiąt cztery.
W wariancie trzecim w mieście Łomża na początku obiektu w kilometrze dwanaście przewidujemy wyburzenie sześciu budynków mieszkalnych i sześć budynków gospodarczych. W kilometrze piętnaście pięćset w ciągu drogi ekspresowej w miejscowości Elżbiecin trzy budynki mieszkalne i w kilometrze osiemnaście pięćset w miejscowości Budy Czarnockie dwa budynki gospodarcze.